Tak więc witam was z tej strony NightDragon, a dzisiaj rozpoczynamy nową serię z Stardew Valley. Tak więc zaczynam nową rozgrywkę. Hmm, teraz postać. Jakby sobie tu postać zrobić? Hmm. Zobaczmy te włosy, bo uwielbiam te włosy po prostu. Ale tym razem jakieś inne ubranie sobie wezmę. O, może być. Aha, fajnie, że można mieć sukienkę jako facet. <laughs> To by była zbrodnia, dać mu sukienkę. Ta. A dam mu te. NightDragon. I tutaj jest pierwszy mankament. Jak nazwać farmę? Hmm. Jakiś pomysł? Z gwiazdykowo. Najle- ulubiona rzecz? Kiełbasa. Nie chcę kota, wolę psa. Hmm. A weźmy tego burka. I tutaj mam różne rodzaje farm. Dodali nową w ogóle farmę, Beach Farm. Ale chcę sobie zacząć na standardowej farmie. Eee, no, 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 to jest River Farm, Forest Farm, Hilltop Farm, Wilderness Farm. To jest na graczy czterech najlepiej. Och, chyba się skuszę na tą. Good foraging and fishing and tons of open space. Sometimes supply crates wash up shore. However, sprinklers don't work in the sandy soil. Aha, to nie. Bo jak sprinklery tam nie działają, to nie ma opcji. Standardowo w takim razie farmę robimy. I oto nasz dziadek na łożu śmierci. Nie będę tego tłumaczyć.
Mhm. W skrócie, dostaliśmy list, w którym on nam przekazuje farmę w Stardew Valley i mamy to otworzyć wtedy, kiedy nam się znudzi życie. I to jest właśnie ta najgorsza korporacja, której ja nienawidzę. U, co to było? Tak, wszędzie kamery, bla bla bla. Pilnują. O, jestem ja! Tu, tu jestem, tu! Tak, mam już dosyć tego życia, zgadza się. No to czas otworzyć tę szufladę. No. Będziecie chcieli, to sobie ten, zatrzymacie film. Tutaj macie jeszcze raz w razie W. Parę sekund wam zostawię, sobie to przeczytacie. Ja nie, nie chcę mi się tego tłumaczyć. W skrócie, że dostaliśmy farmę od dziadka jako taki dar, gdy nam się znudzi życie w korporacji. No, Stardew Valley zostało pół mili. Już niedaleko. Tak, jestem NightDragon. Tak, wiem, że burmistrz cię wysłał, bla bla bla. No. Będzie ktoś chciał, to sobie przewinie. Od razu mówię, że żeby dobrze rozplanowywać i zarządzać energią, którą mamy, ma nasza postać, ja będę pauzować na dłuższy czas, czas, że tak to powiem, w grze. Bo czas w tej grze jest najgorszym e, wrogiem twoim.
No i przylazł pan burmistrz. Oj, będzie sporo roboty. Teraz się zaczną żarty Robin o tym, że jest dom bardziej zniszczony niż rustyczny. Zardzewiały. Tak. <laughs> Tak. Któregoś dnia w specjalnym odcinku pokażę wam e, mój główny save, w którym spędziłem ponad osiemdziesiąt godzin z mojego życia. To wam pokażę, jak, jak tam się rozbudowałem. Dobra. Kukuryku, zdech, zdech w kurniku. Dobra. Tutaj mamy paczkę od tego. Będzie słonecznie. Są szczęśliwe dzisiaj. Dobra, i teraz tak. Time Frozen. To sobie odpalimy. I lecimy. Mm. No tak, zapomniałem. Eee, muszę to wyłączyć. Eee, I muszę sobie poukładać. Tak, mam jeszcze parę innych modów, które przykładowo powiększają plecak o wiele więcej. Hmm. No to jest bardzo przydatne w sumie. I tak. Plan jest prosty. Zbudować farmę, zasiać pola i czekać, aż coś wyrośnie, nie? A w międzyczasie ja będę też chodzić i poznawać ludzi, którzy tu mieszkają. Więc najpierw Budujemy farmę. Raczej zbudujemy pierwsze pole jakieś. Mam trzy, sześć, dziewięć, dwanaście, piętnaście. I teraz wszystko po kolei ręcznie podlać. O Jezu, już tęsknię za tą automatyzacją całą, którą miałem u siebie na save'ie. Masakra. <coughs> Dobrze, że machanie sierpem nie zabiera energii. Myślę już sobie nad zaplanowaniem farmy. Jakby, jak to by ma wyglądać. Dobra. To swoje już zrobiliśmy. I teraz lecimy na miasto, poznać ludu pracujący. Tak, muszę wyłączyć Freeza. Mhm, siódmego ma ten. Jeszcze dzisiaj nic nie ma spostowanego. Hmm. Niezłe szczęście, dwa razy rozbite okulary. Śmieci, nie mam już miejsca. Właśnie, będę musiał skrzynkę zrobić, nie? Więc muszę wrócić do domu. Sobie właśnie przypomniałem. Tylko pytanie, czy ja już mogę, mogę robić skrzynki, dobra. To wracamy szybko do domu. Ja po drodze zetnę tutaj drzewa, bo tutaj można też ścinać drzewa. Już się nie mogę doczekać, aż dostanę wędkę. Hmm. Przykro mi. No, jeszcze brakuje. A dobra, te dwa kawałki drewna to już tam gdzieś na miejscu znajdę. Dobra. Tak. Jeszcze jeden. Przykładowo muszę teraz to na chwilę wywalić, żeby zrobić skrzyn... Serio? Jezus Maria, nie to kliknąłem co trzeba. Brawo ja. Błagam, żeby mi starczyło energii. No, ścinaj się, Trzymaj się. Jest, udało się. Czasami się zdarzy kliknąć źle i wychodzi szydło wtedy z worka. Tak, tak. Wiem, że mam pełny ekran. Ale zaraz będę miał pusty. No właśnie. Zastrzyk energii. A właśnie, trzeba będzie jeszcze oblecieć okolice i popatrzeć, czy coś jest, czy nie ma czegoś do pozbierania. Żeby uciąłać jakieś grosze na start. Dobra. No, dziewiąta wskakuj, jest dziewiąta, mrozimy czas. O, już mamy pierwszą osobę do poznania. Cześć, jest, to jest Gus. A, to jest Pierre. Tak, tak. Jeszcze sobie kupię sześć tych. Na pewno jedno to. Już mnie nie stać na nic. Eee, tak to jest. Nie będę łazić po wszystkich domach, bo to nie ma sensu. Pierwszego dnia poznawać wszystkich. Będę to robić w trakcie kolejnych odcinków. Tak więc um, idziemy na poszukiwanie różnych ciekawych rzeczy. Oczywiście drzew nie dam rady ścinać, bo mam za mało energii. O! Jak przy okazji kogoś się zahaczy, żeby poznać, to się zahaczy go i się pozna. Hmm. Czekaj, czekaj, czekaj. A no tak, tutaj przejście jest jeszcze... Nie, jest przejście. Myślałem, że jeszcze nie ma tego tu przejścia, ale jest. E, po zrobieniu czegoś wtedy jest jeszcze tu przejście, ale nie pamiętam dokładnie, co trzeba było zrobić. Hmm. Dobra. Tu już wszystko oblecieliśmy. Teraz tu trzeba będzie oblecieć. Teren nad farmą. No właśnie, bo tutaj też jest przejście zablokowane, nie? Bo to jest zawalone. To chyba od drugiego roku się odblokowuje, czy coś w tym stylu, czy, czy, czy coś trzeba zrobić, już nie pamiętam. Coś trzeba było zrobić, żeby to się odblokowało. O, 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 robaczki, robaczki, robaczki. O, no to już mamy miedź. Ale to będzie za mało, żeby zrobić sztabkę. Uuu.
Jest tu coś? Jeszcze nie ma nic, dopóki Demetrius nie przyjdzie do nas z inicjatywą zrobienia tutaj w tej jaskini czegokolwiek, to tutaj nic nie będzie. Dobra. Nie chcę tej tak trawy mocno kosić, bo później ona będzie potrzebna, a jej nie będzie. A nie ma miejsca na te kamień, dobra. Te nasionka to na następny dzień posadzę. Tam jest wieża magika, nawet nie ma na razie sensu tam iść, bo bardziej na lewo, tak? Tam jest właśnie wieża magika, nie ma sensu tam na razie iść, bo on i tak nam drzwi nie otworzy i tak. A my musimy jakiegoś, jakieś zadanie zaliczyć, żeby on z nami w ogóle chciał rozmawiać. E, tutaj będzie potem mysz sprzedająca czapki, tylko trzeba pierwsze osiągnięcia odblokować jakieś. Wtedy za osiągnięcia będziemy sprzedawać za pieniądze czapki. Hmm. A no właśnie, mamy wiosnę, tak? Zawsze startowy sezon to jest wiosna. Czyli tutaj będą rosły cebulki. O, nawet, nawet jest parę. Dobra. O, nawet tutaj jeszcze rosną. Tu jest zamknięte, dopóki nie zrobimy całego muzeum, to będzie to zamknięte. A żeby zrobić całe muzeum, trzeba sporo ciułać w kopalni. Geodek i wszystkiego. O, kolej, cześć. Tak, jest zajęta kamerą, żeby... Jest zbyt zajęta kamerą, żeby mnie zauważyć. Dobra. No tak, pierwszy dzień w sumie już mamy zaliczony. O, dziękuję. O, dziękuję.
To tak, na razie wszystkiego nie, nie, lepiej nie sprzedawać. To można sprzedawać, to można sprzedawać, ale tego reszty takich przedmiotów lepiej nie sprzedawać, bo to się do niczego nie, do niczego nie przydaje. Ale to cała reszta tak, na początku bardzo. Dobra, ile ja mam energii? dwadzieścia sześć. To mogę jeszcze troszeczkę pooczyszczać farmę. Aż nie padnę. Będę oczyszczał farmę, aż nie padnę. O, węgiel. Cztery. Akurat machanie sierpem nie zabiera energii. Dobra, jestem już wykończony. Jak się jest wykończonym, to się tak powoli biega. <coughs> O Jezu. Dobra. Jedyne co możemy zrobić, to się położyć spać. No, jakieś grosze uciułaliśmy z tego, co pozbieraliśmy. Na start zawsze coś, nie? Dobra, to teraz sprawdzamy pogodynkę. Będzie jutro padać. Dzisiaj są szczęśliwe, okej. O, Clint. Co ty tu robisz, Clint? Aha. No, rozbijam skałki, żeby znaleźć surowce, a co? Aha, no będę potrzebować piec, oczywiście. O, dasz mi blueprint na piec, żebym mógł u- samemu umieć robić piec. A, dziękuję, dziękuję. Mhm, wiem. Surowce będą po pozwolą mi ulepszyć narzędzia. Dobra, co my tu mamy? To? O! Willy. Będzie, będzie trzeba się zapoznać z Willy Wonką. Ja, to, ja na niego zawsze tak mówię. Willy Wonka. O której? Przed piątą na wieczór. Trzeba iść na plażę. Dwadzieścia... Co? Dwadzieścia miedzi na piec? No niemożliwe, to było kiedyś tańsze. Co ta aktualizacja zrobiła z tą grą? O, masakra, jak pięć miedzi idzie na sztabkę. To ja pieca w życiu jeszcze nie zrobię. Będę musiał męczyć się w kopalni. Fajnie.
O, geoda. Geodki można rozbierać u kowala. Tak, tak, tak. No, już połowy energii nie mam. Może dlatego, że wczoraj się za bardzo przemęczyłem. Nie wiem. A gdzie ja mam te nasionka? Tu mam te nasionka, nie? To tak, to, to, to. Aha. Tutaj będzie jeszcze fasola. <coughs> Dobra. Ogółem tak pierwszy rok wygląda, że to co znajdziesz, to sprzedajesz, dokupujesz nasionka, powiększasz po kolei farmę i tylko podlewasz później. O, jest coś do sprzedania znowu. Pieniądze rosną na drzewach. <laughs> I leżą na ziemi. O, widzę, Dandelion to był... Jezu, Dandelion to był... Jezu. A, nie, to jest Daffodil, przepraszam, to nie jest Dandelion, to jest Daffodil. O. Pierze jeszcze ma zamknięte. O, Shane, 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 Shane. Dobra. Ile już mam osób poznanych? Dziewięć. I to w, tylko w czasie chodzenia i szukania rzeczy. A nie w czasie specjalnego łażenia i szukania ludzi. Dobra. To teraz będzie cutscenka z Willy. On zawsze jest przyjazny. Tak, wrócił z dużej tej, z dużej wyprawy, sprzedał dużo dobrej ryby i w końcu zaoszczędził tyle pieniędzy, żeby kupić nową wędkę.
Chcę ci dać moją starą wędkę. Dla mnie to jest ważne, żeby e, sztuka łowienia ryb była żywa wciąż. Tak, i właśnie dostaliśmy naszą pierwszą wędkę. I się zabawimy w łowienie ryb, ale to już w następnym odcinku. Bo ten odcinek będę już kończyć. Tak, tak, wiem, że kupujesz ryby. I to, i końcówką te kasyki też skończę odcinek. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, ja się z wami żegnam i do zobaczenia. Na razie, papa, hej!